Ile naprawdę zarabia polski programista? Na podstawie badania społeczności IT Bulldogjob mogliśmy zweryfikować faktyczne zarobki programistów, jak i ich wzrosty rok do roku. I trzeba przyznać, że w tym drugim aspekcie sytuacja rysuje się dla programisty bardzo optymistycznie. Na przykład taki DevOps zatrudniony na zasadach umowy B2B otrzymał nawet 20% podwyżkę w porównaniu do poprzedniego roku. Chcecie wiedzieć, jak sytuacja wygląda na innych stanowiskach? Oglądajcie dalej. Ale zanim to zrobicie, pamiętajcie, żeby zostawić na przykład subskrypcję na naszym kanale albo łapkę w górę, co kto lubi. Ale zanim przedstawię Wam jeszcze jakiekolwiek liczby, pamiętajcie, że mówimy tutaj o kwotach podawanych w netto, a w przypadku B2B mówimy tutaj już o netto na fakturze. A skoro już to mamy z głowy, przejdźmy do właściwego tematu. Mediana wynagrodzeń specjalisty IT w Polsce na początku tego roku wynosiła około 7100 zł na rękę na umowie o pracę. Lepsza sytuacja jest w przypadku B2B. Tam mediana w zależności od opodatkowania i ubezpieczenia wynosi od 9,5 tysiąca do 13,5 tysiąca złotych na rękę. I w tym wypadku postanowiliśmy także przyjrzeć się tym mitycznym 15 tysiącom, tym, o którym rozmawiają nasi najstarsi przodkowie. Zbijmy ten mit. Long story short, to tak naprawdę w Polsce tylko 5% programistów jest w stanie sobie pozwolić na takie zarobki na umowie o pracę. Warto zaznaczyć, że na B2B takie zarobki są możliwe. Zatem zadajmy sobie pytanie, co zrobić, żeby zarabiać więcej? Wymagać to na pewno przede wszystkim będzie doświadczenia, umiejętnego doboru ścieżki kariery, a zapewne także porzucenia praw i obowiązków wynikających z kodeksu pracy. Polski programista naszym zdaniem zarabia całkiem przyzwoicie, a na tle rodaków pracujących w innych branżach nawet bardzo dobrze. Sprawdźmy, ile przeciętny programista zarabia na konkretnej specjalizacji. Java. Pierwsza specka, zresztą bardzo popularna w Polsce, czyli Java Developer.
Średnio taki deweloper zarabia około 8270 zł miesięcznie.
Jeśli zatrudniamy go na przykład na umowę o zlecenie albo umowę o dzieło,
W takim wypadku programista zarabia około 5800 zł.
jest to na pewno zdecydowanie mniej niż w przypadku umowy o pracę, ale to w zasadzie wydaje się całkiem oczywiste dlaczego. Na takich formach najczęściej zatrudniani są juniorzy, a patrząc zazwyczaj na wiek i samo doświadczenie, kwota ta wydaje się być całkiem satysfakcjonująca. Ostatni rodzaj umowy, na jaki zwrócimy sobie uwagę, jest to umowa B2B.
Dla przykładu średnie zarobki Java dewelopera na B2B to około 18 tysięcy złotych.
Tutaj też przede wszystkim bardzo dużą rolę odgrywa samo doświadczenie programisty. JavaScript. Zdecydowanie jest to jeden z najważniejszych języków programowania, na przykład aplikacji webowych. I w zasadzie główne narzędzie frontendowca. No to sprawdźmy, ile taki JavaScriptowiec może sobie zarobić. Choć tutaj też trzeba brać naprawdę całkiem sporą poprawkę na to, jakie doświadczenie ma programista, znajomości różnych frameworków, bibliotek i ogólnie tego, jak bardzo ogarnięty jesteś.
Na umowie o pracę średnie zarobki JS-owca to około 7000 zł.
Natomiast już przy samej współpracy B2B
Netto na fakturze inkasuje około 15 tysięcy złotych.
do jednego wora na pewno możemy wrzucić JavaScriptowca jak i TypeScriptowca. A przy okazji, jak już jesteśmy przy JavaScriptie, zobaczmy, jak wygląda sytuacja w przypadku TypeScriptu.
Na umowie o pracę TypeScriptowiec średnio zarabia 7,5 tysiąca złotych.
A na B2B jest to już ponad 16 tysięcy. Różnice między JavaScriptem a TypeScriptem są całkiem duże i warto pomyśleć nad samą nauką TypeScriptu, jeśli oczywiście jesteś JavaScriptowcem, bo nigdy nie wiesz, kiedy ci się przyda. Lecimy dalej. Nasz ukochany Python. Na zarobki osoby piszącej w Pythonie nakłada się multum zależności, bo to przecież całkiem naprawdę uniwersalne narzędzie i inaczej taka osoba będzie zarabiać na pisaniu skryptów testerskich, inaczej jako data scientist, czy szerzej analityk danych, gdzie właściwie jest to przecież jego główne narzędzie pracy, a inaczej deweloper. Przewrotnie od tego ostatniego, zacznijmy omawianie konkretów.
Python developer na backendzie zarabia około 8300 zł miesięcznie.
Co może w tym kontekście dziwić, to Pythonowiec full stack,
Czyli robiący frontend Pythonowiec fullstack może liczyć na około 6000 miesięcznie.
Z kolei cieszącej się większym zainteresowaniem, bo uznawana za bardzo przyszłościową specjalizację Data Science Python,
Zarabia średnio 7800 zł.
.NET. W odróżnieniu od innych specjalizacji w IT, w przypadku .NET nie musimy wiązać stanowiska z konkretnym językiem programowania. No, chyba że tego wymaga sam projekt. W teorii tak naprawdę to nic nie stoi na przeszkodzie, by kod .NET pisać na przykład w C++, czy C Sharpie, czy F Sharpie, czy J Sharpie. Praktyka pokazuje jednak, że najczęściej wśród wymagań wobec dewelopera .NET występuje znajomość języka C Sharp. Dla przykładu,
Dotnetowiec pracujący w C-Sharpie zarabia około 7800 zł oraz średnio 17 tysięcy na umowie B2B.
Znów więc właściwie mamy do czynienia z sytuacją, kiedy forma zatrudnienia wpływa na wysokość zarobków. A skoro wiemy, ile możesz już zarobić, wykorzystując popularne języki programowania, sprawdźmy, jak sytuacja ma się na najpopularniejszych stanowiskach. Frontend. Tutaj super duże znaczenie ma samo doświadczenie, zwłaszcza że tutaj częściej pracują młodsi specjaliści, choć nie zawsze. Junior Frontend Developer to programista ze stażem poniżej 2 lat na swoim stanowisku. Mid natomiast pracuje od 2 do 5 lat, a senior to już najczęściej ponad 5 lat doświadczenia. Średni staż pracy takiego frontend dewelopera to około 3,5 roku. Wracając ponownie do liczb,
Taki specjalista może zarabiać około 6600 zł miesięcznie, a na B2B jest to średnio 14,5 tysiąca.
Backend. Co on robi? Czym on się w ogóle zajmuje? Backendowiec dba przede wszystkim o dobre działanie aplikacji internetowej, pracując nad elementami, których użytkownik strony i aplikacji tak naprawdę nie widzi. Specjalizacją takiego backend dewelopera jest projektowanie i implementowanie silników aplikacji internetowych, ich połączenia z bazami danych i wszelkimi wykorzystywanymi usługami. Można powiedzieć, że sprawuje on pieczę nad serwerowym zapleczem danej strony internetowej bądź aplikacji. Jeśli chodzi zatem o umowę o pracę, to średnie zarobki takiego specjalisty wynoszą 7400 zł. B2B. Tutaj backend deweloperzy umawiają się ze swoimi pracodawcami na średnio 14 700 zł. DevOps. Zajawka. To nie jest stanowisko, to kultura pracy. DevOps nie jest to, jak czasem się uważa, konkretne stanowisko, choć stosowanie nazwy stanowisko inżynier czy programista DevOps, DevOps Engineer czy DevOps Developer jest jak najbardziej uzasadnione. Wykonując obowiązki w ramach umowy o pracę, DevOps może liczyć średnio na 9100 zł. Sytuacja robi się ciekawa przy okazji B2B, bo tu mówimy już o kwocie 20 500 zł. W tym wypadku, nawet patrząc na pierwszy rzut oka, jak odejmiemy podatki, to kwota na rękę wydaje się być całkiem zacna. Wysokość pensji znacznie różnicuje się jednak ze względu na doświadczenie.
I tak najmniej doświadczeni juniorzy mogą zarabiać 4800 zł, z kolei MID może zarabiać około 7100 zł miesięcznie.
Zaś senior zarabia średnio 10 100 zł. W przypadku współpracy w ramach B2B kwoty te są analogiczne. 8600, 14 700, 21 500. Wszystkie te dane wskazują, że skala płacowa w polskim IT jest bardzo szeroka i wpływ na samą płacę ma wiele czynników. Technologia, doświadczenie, lokalizacja czy sama forma współpracy. Do tego trzeba doliczyć różne wewnątrzbranżowe mechanizmy, m.in. większe doświadczenie programisty. Im większe jest doświadczenie programisty, tym większe zarobki, a im wyższe zarobki, tym więcej osób decyduje się na współpracę w ramach B2B. I nagle okazuje się, że trudno jest tak naprawdę się w tym wszystkim zorientować, ile powinno się zarabiać na danym stanowisku. Mam nadzieję, że to zestawienie było przydatne dla wszystkich deweloperów, a zainteresowanych bardziej szczegółowymi danymi odnośnie zarobków programisty zapraszam na bulldogjob.pl. Tam znajdziecie szczegółowy raport dotyczący różnych stanowisk i ich specjalizacji. A wnioski już pozostawiam Wam. Sekcja komentarzy jest jak zawsze dla Was, a jak jeszcze tego nie zrobiłeś, to możesz zostawić na przykład subika, łapkę w górę, do wyboru, do koloru. Widzimy się już niebawem. Cześć!